Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak Donald Tusk w ciągu 24 godzin zmienił swoje poglądy w sprawie imigrantów o 180 stopni.
To nie duchowa przemiana czy objawienie, a strategia manipulacji. Donald Tusk niespodziewanie przeobraził się w przeciwnika przyjmowania migrantów.
Polityk to bezczelna osoba, która żeby poprawić swoje notowania, powie dosłownie wszystko.
Więc widzi pani, że on też kłamie w tych papierach na paszport, co pani u niego widziała.
Jak u Barei. Absurdy charakterystyczne dla komedii kręconych przez mistrza polskiego kina coraz częściej pasują do działań Donalda Tuska.
Idiotyzmy do mnie różne gada.
Arabia Saudyjska, Indie, Islamska Republika Iranu.
Lider Platformy Obywatelskiej w najnowszym wydaniu szokuje radykalną zmianą poglądów w kwestii migracji.
Polacy muszą odzyskać kontrolę nad swoim państwem i jego granicami.
Naprawdę trudno w to uwierzyć. To ten farbowany polityczny lis właśnie wezwał do obrony polskich granic.
A się uśmieliście ze mnie, jak powiedziałem, że Donald Tusk za parę miesięcy będzie chciał przejąć Marsz Niepodległości. I co teraz?
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów.
Metamorfoza Tuska może dziwić, może też śmieszyć.
Okazuje się, że przeżył on w nocy, bo chyba w nocy, może już wieczorem, nie wiem, kolejną przemianę duchową. Otóż okazuje się, że on jest zaciekłym przeciwnikiem jakiejkolwiek imigracji do Polski.
Jarosław Kaczyński się śmieje, a mnie zastanawia, ile procent wyborców Prawa i Sprawiedliwości kupiło tę wypowiedź Tuska.
Po prostu realizacja strategii wyborczej opartej na kłamstwie, co przyznają ludzie z najbliższego otoczenia Platformy Obywatelskiej.
Czy pan proponuje dzisiaj opozycji, słuchajcie, chcę, żeby PiS przegrał, więc musicie troszeczkę nakłamać?
Panie redaktorze, tak, dokładnie tak.
Niemal w każdej kwestii, od migracji przez obniżenie wieku emerytalnego, podatek VAT czy kwestię budowy muru na granicy z Białorusią, Tusk kluczy i zaprzecza sam sobie.
Ten człowiek w życiu słowa prawdy nie powiedział.
Co by nie mówić o TVP, to te wstawki ze starych polskich filmów są zawsze bezbłędne.
Tylko wygrają wybory, to na pewno zgodzą się od razu na wszystko, czego Niemcy od czego Niemcy będą od nich oczekiwać.
A jak my wygramy wybory, to będziemy też wszystko robić to, co chcą Niemcy, tylko wam będziemy mówili, że tego nie robimy.
Komisja Europejska i inne państwa chcą rozdzielić migrantów, których nikt nie chce. Czyli tych, którzy mają kartotekę kryminalną, którzy nie wiadomo jaką mają kartotekę, którzy nie chcą pracować i ci, którzy w tej chwili W dużej części demolują Francję.
Jedni zmieniają swoje poglądy, a drudzy wykorzystują sytuację i straszą swoich wyborców.
Budujemy zaporę ogniową przeciwko Prawu i Sprawiedliwości.
Eurokraci z grupy Webera otwarcie przyznają, cel to odsunięcie Prawa i Sprawiedliwości od władzy. To próba powstrzymania zauważalnego w Europie trendu, którego Polska była prekursorem, umacniania się prawicy. Co widać na przykładzie m.in. Włoch, Finlandii czy Grecji.
Było TVP, czas na TVN i to, jak przykryli tą wypowiedź Tuska przed swoimi wyborcami. Widziałeś, co ten Tusk powiedział? Jak ja mam to teraz zmontować, żeby wyszło na nasze? Podesłałem ci na maila, jak jakaś baba zaatakowała jakąś Filipinkę, możesz od tego zacząć. No dobra, w sumie ma sens.
No uważaj, ja ci zaraz
To piątek, środek dnia, jedna z większych ulic na południu Wrocławia.
Choroby przynosicie,
Kobieta uderzyła, popchnęła i zwyzywała mieszkającą i pracującą w Polsce obywatelkę Filipin. Tylko dlatego, że wygląda inaczej i przyjechała z innego kraju. To jest rasizm.
Nienawidzę was,
I taki jest skutek mowy nienawiści i straszenia imigrantami, komentuje opozycja.
Prawo i Sprawiedliwość sieje nienawiść, a plony zbierane są na ulicach polskich miast i miasteczek.
Opozycja widzi tu wyraźny związek.
Kto sieje nienawiść, zawsze zbiera burzę.
Od tygodni to PiS straszy Polaków uchodźcami, premier w internecie. Przy demonicznej muzyce zestawia zdjęcia z zamieszek we Francji z pięknymi obrazkami z polskich miast i pisze: nie chcemy takich scen na polskich ulicach.
Czaicie, że w ich głowach zaszedł proces, w którym połączyli to, że jakaś losowa, prawdopodobnie pijana kobieta zaatakowała jakąś Filipinkę i jest to wina Prawa i Sprawiedliwości. Dobrze, że nie było to parę dni później, bo można byłoby nagrać film, że słowa Donalda Tuska zbierają żniwa.
Nieudolność władzy przykrywają straszeniem uchodźcami. To jest proste.
A to jest hipokryzja, mówi lider Platformy.
Kaczyński już w zeszłym roku ściągnął z takich państw ponad 130 tysięcy obywateli.
I wypomina rządowi, że ten od lat prowadzi najbardziej liberalną politykę migracyjną w Europie, wpuszczając masowo także imigrantów z krajów muzułmańskich.
Liberałowi przeszkadza liberalna polityka. To może dziać się tylko w Polsce.
Polacy muszą odzyskać kontrolę nad swoim państwem i jego granicami.
Ten farbowany polityczny lis właśnie wezwał do obrony polskich granic.
Nie dajmy się. Po prostu nie dajmy się wpuścić w te pisowskie machiny.
Już w październiku Platforma Obywatelska pójdzie do wyborów z hasłem Polska dla Polaków.
Sprzeciwu Polski i Węgier Unia dalej będzie pracować nad pakietem migracyjnym, a agresywna kobieta z Wrocławia Została już zatrzymana przez policję.
Tamtędy.
Michał Tracz, Fakty.
I na koniec dziwi mnie to, że żadne media nie zwróciły uwagi na dokładnie te słowa Donalda Tuska.
Obywateli z państw takich jak, tu cytuję, Arabia Saudyjska, Indie, Islamska Republika Iranu, Katar, Emiraty Arabskie, Nigeria czy Islamska Republika Pakistanu.
Donald Tusk okazał się islamofobem, bo wymieniając Iran i Pakistan zaznaczył, że to są islamskie republiki, ale wymieniając Nigerię nie zaznaczył, że to jest Federalna Republika Nigerii, a przy Arabii Saudyjskiej nie zaznaczył, że to jest Królestwo Arabii Saudyjskiej. Wybory coraz bliżej, a politycy z tygodnia na tydzień coraz bardziej się rozkręcają. Co przyniosą nam kolejne tygodnie, dowiecie się w kolejnych materiałach, bo to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, cześć!